Pomysł na prezent świąteczny można znaleźć w kalendarzach adwentowych światowych domów mody, o których teraz Jarosław Panek, Grand Luxury Outlet.
Wiele z tych domów mody na czas właśnie świąt celebruje adwent. Są kalendarze adwentowe, no i te kalendarze adwentowe są dwojakiego rodzaju. Można sobie kupić takie, one są do kupienia rzeczywiście w butikach, więc można kupić kalendarz adwentowy najczęściej z kosmetykami, a więc tam są próbeczki po prostu różnych znanych perfum i codziennie sobie można otworzyć kolejne drzwiczki i wybrać sobie kolejną rzecz z tego kalendarza, czyli czy to próbeczkę perfum, czy to próbeczkę jakiegoś kosmetyku, czy kremu, ale są też kalendarze adwentowe takie bardziej luksusowe, gdzie otwierając sobie każde pudełeczko z kolejnym dniem można sobie wybrać ładny dodatek. Apaszkę, zegarek, krawat, rękawiczki, więc tych pomysłów na takie prezenty może być bardzo dużo i tych, których stać, oczywiście mogą sobie kupić wypasiony taki, on niestety kosztuje czasem kilka tysięcy euro taki kalendarz, bo też te rzeczy, które w nim się znajdują, są po prostu bardzo drogie. No ale taki sobie też można, portfel, prawda, więc jest wiele pomysłów na prezent świąteczny, który w takim kalendarzu może być zawarty. To są często przepiękne skrzynki, specjalnie pakowane, wytłaczane w środku, wykładane satyną, prawda, więc naprawdę wygląda to pięknie. No i myślę, że wiele osób chciałaby dostać taki kalendarz adwentowy, bo i Saint Laurent, i Dior, i Gucci, i Prada, i Armani takie właśnie kalendarze adwentowe przygotowują co roku w różnych wersjach, zależnie od zasobności portfela. Tak jak mówię, zaczyna się to od próbek, a kończy się na bardzo luksusowych dodatkach, gadżetach, na spinkach na przykład, prawda, do koszuli męskich, więc naprawdę pomysłów na to jest sporo i te firmy tego typu również prezenty przygotowują dla swoich klientów. Także spektrum tego, co domy mody oprócz wystaw, które są co roku przecież przepiękne, przygotowują dla nas, jest bardzo dużo, jest czym skusić i naprawdę wystarczy mieć tylko odpowiednio zasobny portfel, żeby poczuć magię świąt razem z wielkimi domami mody.
Serdecznie Ci dziękuję za spotkanie. Jarosław Panek, Grand Luxury Outlet.
Dziękuję bardzo.